Jestem na ulicy Ermekeilstrasse w Bonn. Piękna ulica, super ładne, utrzymane kamienice. I to właśnie na tej ulicy znajdowały się kiedyś koszary wojskowe, a teraz powstało tu centrum integracyjne dla cudzoziemców, tak zwane Erstaufnahme Einrichtung. Jestem bardzo ciekawy, co myślą mieszkańcy tej tutaj fajnej dzielnicy na temat właśnie tego centrum integracyjnego, które tutaj powstało. Może będzie tu jakiś mieszkaniec, może się coś go zapytam na ten temat, jeżeli kogoś spotkam. Jest dzisiaj spokojnie, jest niedziela. Tak wyglądają domy, które znajdują się bezpośrednio naprzeciwko centrum integracji. I tak to właśnie wygląda. Wygląda trochę jak więzienie. Jak widzicie, nie można tu wchodzić, tylko sami mieszkańcy mają dostęp. Tu jest napisane, żeby nie krzyczeć i żeby w nocy się zachowywać po cichu. Pytaniem jest, w jaki sposób istnienie takiego centrum zagraża bezpieczeństwu mieszkańców. To centrum może przyjąć nawet do 1000 osób. Na tej ulicy mieszkają przede wszystkim Niemcy, konserwatywni, starsi Niemcy z rodzinami. Widzę, że jest tu jeszcze jedno wejście. Wstęp wzbroniony. To znaczy, że idę i zobaczę, czy te drzwi są otwarte. Może uda nam się wejść do tego centrum.
Niestety zamknięte. Wszędzie są kamery. Całe centrum integracji jest monitorowane. Nikt tutaj się nie może z zewnątrz dostać, ani nakręcać żadnych materiałów i tak dalej. Także pewnego dnia Bundeswehra się wyprowadziła tutaj z Bonn. Dużo osób straciło pracę, a niemiecka Bundeswehra i tak się non-stop pomniejsza i rozdają sprzęt na przykład na Ukrainę. Właśnie tu przychodził jakiś gościu z security. Rozglądał się tu, patrzył na mnie, co ja tutaj chcę. Także naprawdę nie można za bardzo się zbliżać do tego centrum. Nie wiem, co tam takiego jest i w jaki sposób ma wyglądać integracja ludzi, którzy na przykład nie potrafią jeść widelcem i nożem z mieszkańcami takiej dzielnicy, na której się znajduje. Spróbuję obejść te koszary dookoła. Tu widzimy jeszcze budynek. Zobaczę, może z drugiej strony da się coś jeszcze innego nakręcić. A tam widzicie, jak ochrona siedzi sobie na krzesełku i pilnuje tego ośrodka. Także mieszkańcy Europy powoli są po prostu oswajani z obcą kulturą, czy tego chcą, czy nie. Ja myślę, że obcokrajowcy z Bliskiego Wschodu nie są za bardzo zainteresowani niemiecką kulturą, ani europejską oraz nauką języka, tylko po prostu chcą korzystać z świadczeń i wspierać swoje rodziny w ojczystym kraju. Także miasta Europy Zachodniej wykorzystują wszystkie pustostany do umieszczenia w nich imigrantów. Także w każdej dzielnicy miasta może teoretycznie powstać takie centrum, jeżeli znajdzie się tam jakiś odpowiedni pustostan. Tuż koło twojego domu na przykład lub szkoły, do której chodzą twoje dzieci. Ostatnio czytałem artykuł w niemieckiej Weltzeitung o tym, jak modne teraz obecnie jest u młodych ludzi noszenie noży przy sobie. A takim drewnianym płotem tutaj miasto Bonn odgrodziło To centrum od ulicy. Zobaczcie, jak to wygląda. Wracając jeszcze raz do popularności nożów. To znaczy, że temat tutaj na zachodzie po prostu jest normalizowany. Ataki nożowników są już na porządku dziennym. Jak widzicie za mną i tutaj po tej stronie siedzi ochrona. Nie ma szans, aby nakręcić tam w środku jakiś materiał, aby wejść. Nie ma takiej możliwości. Dlaczego? Kto tu jest chroniony? Czego tutaj zabraniają nam pokazać? Wiemy, że często ludzie, którzy są przyjmowani do centrów integracyjnych, to ludzie, którzy wychodzą z więzień lub zakładów psychiatrycznych. Często bez dokumentów przebywają w Niemczech. Także jest możliwe, że pewnego dnia takie osoby będą spacerowały wokół i twojej dzielnicy. Także tu po lewej jest centrum integracyjne, a z tej strony zobaczcie nowy budynek Telekomu niemieckiego. Także to jest też potencjalny budynek na nowe centrum integracyjne lub powiększenie tego starego. Jeżeli Telekom się stąd prędzej czy później wyprowadzi, to to centrum zostanie na pewno powiększone. Oczywiście na takie tematy, o których dzisiaj rozmawiamy, już niedługo nie będziemy mogli w ogóle mówić. Wszystkie takie tematy będą deklarowane jako mowa nienawiści. Dlaczego Unia Europejska nie chce, abyśmy pokazywali takie właśnie obrazy tutaj, jak wygląda na zachodzie Europy? Nie życzą sobie tego, żeby po prostu ostrzegać społeczeństwo przed zagrożeniami, jakie wnioskują z niekontrolowanej, masowej migracji. Wiadome natomiast jest, że migranci chcą trafić do Europy ze względów ekonomicznych. Także niektóre kraje europejskie starają się osłodzić im jeszcze pobyt coraz większymi świadczeniami socjalnymi.
I niestety również w Polsce w przyszłych latach będą powstawać takie centra i później powstaną zapewne no-go zones, tak jak tutaj na zachodzie, do których policja nie będzie mogła się dostać. Powstaną getta, tak jak tutaj w Niemczech. Jeżeli oglądaliście film z Kölnbergu, to wiecie, o czym mówię. Albo film spod Paryża. Też zapraszam do oglądania tego filmu. To zrozumiecie, jaką przyszłość będzie miała Polska. Także uchodźcy najczęściej z Bliskiego Wschodu przenoszą po prostu swoje zwyczaje do Europy, a jak tutaj w Niemczech zauważyłem, ludzie coraz mniej są przywiązani do tradycji czy historii lub do chrześcijaństwa. Ludzie już po prostu nie mają wartości. W sumie społeczeństwo na Zachodzie staje się znudzone, bezradne i bezwartościowe we własnym kraju. Także planem Unii Europejskiej jest stworzenie nowego społeczeństwa bez jakichkolwiek wartości. I ja uważam, że jest to bardzo groźny system, który doprowadzi do samobójstwa całej Europy. Teraz spójrzcie, jak wygląda dom, który jest naprzeciwko tego centrum integracji. Piękna kamienica. Niestety opuszczona. Straciła pewnie bardzo dużo na wartości właśnie ze względu sąsiedztwa tego centrum integracyjnego. Według Federalnej Agencji Edukacji Obywatelskiej Bundeszentrale für politische Bildung w Niemczech ludność pochodzenia migracyjnego jest na poziomie 30%. Jest to około 25 milionów osób.
Obecnie wygląda na to, że Niemcy chcą ograniczyć migrację przez to, że rośnie poparcie dla prawicy, głównie z uwagi na nielegalnych migrantów. Dlatego Niemcy zaczynają zamykać granice. Ja zauważyłem jednak, że jedynie na polskiej granicy są kontrole. Jeździłem tutaj na zachód, byliśmy we Francji, w Belgii, w Holandii i tak dalej. I tam nie ma żadnych kontroli na granicach. A i w Polsce zapowiadają się wybory prezydenckie i już partie rządzące mówią o potrzebie ochrony granic. Tusk również zapowiada czasowe zawieszenie prawa do azylu, ale już 4 dni później rewiduje swoją wypowiedź na ten właśnie temat. Z drugiej strony polski rząd planuje budowę 49 centr integracji dla cudzoziemców za ponad 400 milionów złotych. Nie ma również żadnego sprzeciwu rządu na forum europejskim wobec planów przymusowej relokacji. Już dzisiaj przebywa w Polsce 20 tysięcy osób, którym negatywnie rozpatrzono wnioski o przyznanie azylu. A w Niemczech jest ich 300 tysięcy aktualnie, także nieco więcej. I oni na pewno nie opuszczą terytorium ani Polski, ani Niemiec. No już teraz już wiecie, jak wyglądają centra integracyjne tutaj w Niemczech. Jest ich o wiele więcej. Miejmy nadzieję, że takie centra nie powstaną w Polsce. Ma być na ten temat referendum, także może Polska uniknie tego budowy takich ośrodków za taką grubą kasę. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to dajcie nam proszę łapę w górę, subskrybujcie nasz kanał i komentujcie na temat. Jestem bardzo ciekawy, co macie do powiedzenia. A na dzisiaj życzę Wam jak zwykle przepięknego dnia. Hej!